Cześć! Minęło dokładnie 12 miesięcy, od kiedy posadziliśmy rośliny w naszych rabatach. W dzisiejszym nagraniu pokażę, jak one wyglądają, jak się zmieniły po tych 12 miesiącach. Powiem, czy jesteśmy zadowoleni z nich wszystkich, co byśmy zrobili inaczej, których bylin, których roślin chcemy się pozbyć i je zastąpić i jakie błędy popełniliśmy w trakcie wykonywania rabat. Zapraszam na film. U nas obecnie żniwa, tam gdzie się jeździ kombajn, widać go na pewno, puszczę Wam jakieś nagrania, bo wczoraj nagrałem. Niestety kombajn jest dość głośny, mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać w nagraniu. Ogólnie to, że tutaj rolnik ma pole i że ma żniwa, w ogóle mi nie przeszkadza, także nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że akurat wybrałem taki moment i teraz mam moment na nagranie, no a kombajn jeździ, no i niestety mogą być po prostu jakieś dźwięki w nagraniu, także mam nadzieję, że to nie przeszkadza, a rolnik cieszę się bardzo, że może w końcu skosić zboże, bo było bardzo mokro, bardzo długo mokro i pewnie bali się, że nie da rady, a teraz jest właśnie słonecznie, sucho i może kosić, także niech kosi, a że nagranie będzie gorszej jakości, no to trudno. Zacznijmy od tej rabaty, która w sumie nam się najbardziej podoba i być może nie powiemy, że te kwiaty należą do rabaty, ale do donicy, ale nie sposób o nich wspomnieć. Oczywiście petunie rozrosły się bardzo. Tutaj było posadzone jedynie 6 sadzonek. I z tym, że to są kwiaty jednoroczne, w tym roku były posadzone i rozrosły się bardzo gigantycznie i robi to naprawdę niezłą robotę. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tych kwiatków. Są bardzo ładne, bardzo wyraziste i nie wymagają jakiejś nie wiadomo jakiej pielęgnacji. Oczywiście trzeba było to plewić kilkukrotnie, bo nie ma tam żadnej ściółki pod tą donicą, ale jak widać kwiatom mieszka się tutaj dobrze, żyje się tutaj dobrze, mimo że donica jest z kamienia i mogłoby się wydawać, że się będzie nagrzewać bardzo mocno. To się nie nagrzewa, dlatego że pod spodem jest styropian i po prostu on nie trzyma temperatury. Woda też tam nie stoi, także odprowadzenie działa dobrze tej donicy i jak widać kwiatom to sprzyja. Kolejne rośliny, oczywiście trawa miskant, najprawdopodobniej jest to miskant chiński, z tego co kojarzę. Rozrosła się bardzo w porównaniu do zeszłego roku. Na szczęście się przyjęły, bo mamy też w tej rabacie kilka sadzonek, które się nie przyjęły, ale tutaj chyba nie były miskanty, tylko w ogóle coś innego. No i fajnie by było je oczywiście tutaj podwiązać, bo jak widzicie one się rozrastają i już tutaj kilka roślinek nam przykrywają, tak? Ale podobają nam się i na pewno tutaj zostaną, bo są ładne po prostu, tak? Ogólnie z tej rabaty jesteśmy najbardziej zadowoleni, dlatego że nie trzeba tutaj plewić praktycznie nic. Może dwukrotnie coś przeplewiliśmy, chociaż pewnie i tak co do tej rabaty to jakieś zmiany się będą szykowały, dlatego że tych przewrotników mamy tutaj jedną, dwie sztuki, chyba gdzieś trzecia sztuka jest.
Dwie sztuki, chyba były trzy sztuki, gdzieś pewnie się tutaj zaplątała. No troszeczkę mi się nie podobają te podschnięte kwiaty, je pewnie należy obciąć i zobaczymy, co zadecydujemy, bo tych przywrotników jest troszeczkę u nas w ogrodzie. Są tutaj, na razie widzę dwie sztuki i tam chyba na rogu jest 5 sztuk, ale do tego dojdziemy później. Także być może coś jeszcze tutaj na pewno dosadzimy, bo jest jeszcze sporo miejsca, ale jeszcze nie wiemy co i co zrobimy z tymi przywrotnikami. Podejrzewam, że zostaną, nie będziemy ich wyrzucać. Może posadzimy coś, co będzie tutaj fajnie kontrastować. Kalina, jak widzicie, kalina się rozrasta dość żwawo. W zeszłym roku była malutka, urosła niewiele. W tym roku widać, że już jej dobrze, dobrze się zakorzeniła. No i ma spore przyrosty. Ta kalina potrafi rosnąć przynajmniej na te 2, może 2,5 metra nawet. U mojej siostry są kaliny i nawet nie wiem, czy nie mają ponad 3 metry. Także ona się bardzo dobrze rozrasta, bardzo, bardzo szeroka jest i bardzo wysoka. I właśnie w tym miejscu jest ten problem, że nie wiemy, jak to będzie się prezentować za 2-3 lata, tak? Być może ta kalina będzie zbyt duża, te rośliny przytłumią. No ale po to jest ogród, po to robimy rabaty. Może nie po to robimy rabaty, żeby je za chwilę zmieniać, ale praca w ogrodzie na tym polega, że po prostu robimy coś, a później patrzymy, czy nam się to podoba, czy nie i robimy zmianę. Ja nie jestem w stanie tutaj zaprojektować ani zaplanować tak rabat, żeby były idealne od samego początku. Róże. W tym miejscu jest chyba 5 róż. To są róże rabatowe. Oczywiście kolor różowy, jak widać. One kwitną 2 razy chyba do roku i wyglądają bardzo fajnie. Teraz już troszeczkę przekwitły, ale kilka tygodni temu to wyglądało niesamowicie, jak wszystkie róże były po prostu pączki powychodziły, wszystkie róże były super jakości, świeże. To wyglądało niesamowicie, tak? Troszeczkę musieliśmy tutaj pryskać, bo jakaś mszyca zaatakowała. Zresztą widać po tej drugiej róży, to jest róża pnąca, do której oczywiście powinniśmy taką kratkę tutaj najlepiej na ścianę zamontować. Pewnie ją zamontuję w przyszłym roku. Widać, że troszeczkę słabiej w tym roku się ona prezentuje, chociaż pewnie zaraz będzie kwitła, słońce wyszło. Mamy trochę słonecznych dni, mamy troszeczkę lata, więc pewnie ta róża jakoś odbije i będą piękne kwiaty, ale to pewnie za kilka dni. Ogólnie te róże na pewno tutaj zostaną, tylko kwestia tego, jak się będzie ta rabata zachowywać w przyszłości, czy nie będą te trawy przerastać, bo jak tutaj widzicie, te trawy są bardzo duże, rozrosły się niesamowicie, nawet tutaj zobaczcie od wejścia od domu, jakie one są olbrzymie. Ta trawa to jest proso rózgowate.
Jest jej już tutaj troszeczkę i tak samo się tutaj przy tym miskancie rozrosły. Są bardzo wysokie, mają obecnie przynajmniej 1,5 metra, tak? Ja mam 1,80 m, a one są prawie na mojej wysokości, tak? Mają jakieś 1,50 m przynajmniej. Także w ciągu roku osiągnęły takie niesamowite wielkości. Jeżeli chodzi o tą sosnę bośniacka, ona też tutaj na pewno zostanie. Jest to moje jedno z ulubieńszych drzewek. Bardzo fajnie wygląda, ono się rozrośnie, też będzie sporo miejsca zajmowało i właśnie dlatego nie wiemy, czy nie za gęsto tutaj tak naprawdę posadziliśmy te wszystkie nasze rośliny. Jak będzie za gęsto, to będziemy po prostu się ich z czasem pomalutku pozbywać, będziemy je przesadzać. I tak, mamy tutaj trzy zawilce, zawilce japońskie. One dopiero teraz, mamy połowę sierpnia, dopiero teraz kwiaty zakwitły. Nie wiem, czy jest to spowodowane tą pogodą w tym roku, że było zbyt mokro, zbyt mało słońca. Temperatury były ok, więc nie powinno jej to przeszkadzać, no ale dopiero teraz pod koniec sierpnia to zaczęło rosnąć i zaczyna to fajnie wyglądać. Nie wszystkim się one podobają, dla nas się podobają, jest to jakaś taka inna roślinka. I mamy jeszcze chyba tutaj tego zawilca, zobaczcie, w tym miejscu, tak? Czyli mamy 5 zawilców. A i zobaczcie, jeszcze tutaj mamy przywrotnika, jeden przywrotnik, drugi przywrotnik, więc łącznie mamy w tej rabacie 4 przywrotniki. Nie wiemy, czy nie za dużo, bo jak widać z tej strony zostały one totalnie przysłonione przez te miskanty. Także będziemy tutaj tą rabatę jeszcze rozplanowywać w przyszłości i zadecydujemy, co z nią, jak ona finalnie będzie wyglądać. Na razie tak zostanie, niech sobie te rośliny porosną, niech sobie korzenie się porozrastają i tyle, co będziemy chcieli jeszcze w tym narożniku coś dosadzić. Zobaczymy co, nie może to być jakaś duża roślina. Piszcie w komentarzu, co byście poradzili. Ania na pewno będzie czytać wszystkie komentarze. Ja pewnie też, chociaż nie zawsze zdarza mi się na bieżąco czytać komentarze, ale po jakimś czasie do wszystkich wracam i staram się odpisywać. Dajcie znać w komentarzu, co byście w tym miejscu posadzili. Taki narożnik na samym rogu po prostu naszej rabaty. Dobra, lecimy dalej. I kolejna rabata, która tak naprawdę też nam się najbardziej podoba. Nie wiem, co to za trawy, troszeczkę przekwitły. Mamy ich tutaj 3, 4 sztuki. Też wyglądają spoko, jak nie są właśnie przeżółknięte, chociaż teraz też mają tu swój urok. Ale najbardziej jesteśmy zadowoleni z tej oto rośliny. To jest rdest himalajski. Dlaczego jesteśmy z niej najbardziej zadowoleni? Słuchajcie, ta roślina kwitnie chyba <laughs> najdłużej w naszym ogrodzie. Powiem Wam szczerze, że zakwitła, nie chcę skłamać, ale jakoś w maju, w czerwcu. Jest połowa sierpnia i ona dalej ma piękne kwiaty. Rozrosła się niesamowicie. Nie wiem, ile tutaj było sadzonek, nie chcę skłamać. Zobaczę w Zdjęciach albo w filmie, gdzie nasadzaliśmy te rośliny. Były chyba 3 sztuki albo 2 tylko i zobaczcie, jaką część rabaty one zajęły. Tak, posadzone, tutaj napiszę ile sadzonek i zobaczcie, ile rabaty zajęły. Tutaj w ogóle żaden chwast nie ma prawa przejść, nic nie przerośnie. No dobra, okłamałem, coś tutaj przerosło z boku, ale nie musieliśmy w ogóle tutaj tego robić. I ten rdest na pewno będziemy gdzieś jeszcze sadzić w naszym ogrodzie. Jak nie w jednym, to pewnie w dwóch albo w trzech miejscach. Dlatego, że właśnie taki wygląd roślin nam się podoba. Bardzo długo kwitnie, bardzo fajnie wygląda i bardzo fajnie zarasta, także ta roślina na pewno u nas w ogrodzie będzie bardzo długo. Funkia. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Aż 89% osób, które mnie ogląda regularnie, nie subskrybuje, więc jeżeli widzisz jakąś wartość w moich nagraniach, zapraszam do subskrypcji. To jest akurat hosta, charakterystyczne żółte liście. Coś tutaj zaczęła kwitnąć, ale słabo to wygląda. Myślałem, że będzie ładniej to wyglądać w tym roku, no ale niestety nie zakwitło tak fajnie, albo przynajmniej nie widzieliśmy. Też się dość szybko rozrosła i dość dużo, także podejrzewam, że w przyszłym roku jeszcze zajmie tamto miejsce. Myśleliśmy, że my sadziliśmy coś w tamtym miejscu, ale jak widać jest to pusta przestrzeń, więc coś pewnie w tym roku tam nasadzimy. Kolejna roślina, jedna też z piękniejszych w naszym ogrodzie, czyli hortensja. Tutaj ogólnie posadziliśmy dwie sztuki, jedna się nie przyjęła. I tak naprawdę myślałem, że ta się nie przyjmie, bo ona była posadzona jakieś 3 cm nad ziemią. Była wyciągnięta z donicy i wsadzona 3 cm nad ziemią. I bardzo długi czas tutaj nie ściółkowałem tego terenu i ona tak wystawała te 3 cm. Jakoś tak przegapiliśmy. Okazało się, że ta się przyjęła, a tutaj obok hortensja się nie przyjęła. Jak widzicie, dla nas ona ogólnie podoba się bardzo i będziemy chcieli więcej takich hortensji. Ona rozrasta się gdzieś tak na 1,5 metra wysokości, więc najprawdopodobniej urośnie do wysokości tej oto donicy. Szerokość około metra, także też zajmie tę całą przestrzeń prawdopodobnie, więc być może nie będziemy musieli nawet tutaj nic dosadzać. Zobaczymy, zadecydujemy. Na razie te dwie rośliny w naszym ogrodzie to jedne z piękniejszych i na pewno, tak jak wspomniałem, w tym przypadku będziemy chcieli ich mieć więcej. Cis Wojtek na środku, jestem ciekaw, jak on będzie wyglądał za te 5-10 lat, bo cis Wojtek potrafi być duży i szeroki, tak? Najprawdopodobniej będę go po prostu formował, przycinał, żeby nie urósł za szeroko i za duży, żeby było widać więcej roślin w tej oto rabacie. Jeżeli chodzi o tą donicę, to tak naprawdę nie wiem, co to są za roślinki, to trzeba by było Ani pytać, ale pokażę Wam, w taki sposób się ona prezentuje. Tutaj te rośliny przyrastają po prostu po donicy.
Jeżeli miałbym wybrać, to zdecydowanie bardziej podoba mi się donica z petuniami z tamtej strony, tak? Jest po prostu ładniejsza. Ta, no taka średnia. Zobaczymy. W przyszłym roku pewnie Ania coś tutaj będzie innego obsadzać. Kolejna rabata, zaczęta jak widać, ale oczywiście nieskończona. Tutaj mamy 2, 4, 5 róż. Jedna została zaatakowana, trzeba by było ją czymś spryskać. Dajcie znać, czym to można potraktować, żeby ją uratować. Ogólnie ja fanem róż aż tylu nie jestem. Ania tutaj chciała kolejne róże. Zobaczymy, czy je tutaj zostawimy tak naprawdę, czy będziemy je przesadzać. Może do tyłu je przesadzimy, a tutaj z przodu coś damy innego, bo jak wcześniej wspomniałem, ta rabata jest zaczęta, a nie skończona. Tutaj powinniśmy jeszcze mnóstwo roślin posadzić. Na pewno będziemy czekali na jesień albo na wiosnę, żeby coś tutaj dosadzać. Jest teraz okres, gdzie jest gorąco. Nie chcemy tutaj walczyć z podlewaniem i tak dalej. Mimo że można by było wsadzić rośliny w doniczkach, to my chyba poczekamy właśnie do jesieni, ewentualnie do wiosny, bo podobno na wiosnę lepiej rośliny się jednak przyjmują, tak? Bo co do tamtego świerka, który jest na końcu mojej działki, świerk serbski, i on mi się nie przyjął. I rozmawiałem z kolegą leśniczym, który się mnie zapytał, kiedy ja tego świerka sadziłem, czy na jesień, czy może na wiosnę. I ja myślałem, że zdecydowanie lepiej jest sadzić takie rośliny na jesień, dlatego że mają przez zimę się zakorzenią, tak, te korzenie się zamulą i tak dalej. Ale powiedział mi, że nie, że jeżeli sadzimy rośliny z donicy, to w tej donicy są takie granulki, które mają trzymać wilgoć. I on mi powiedział, że w zimę, gdy ziemia zamarza, tak, w tych granulkach jest często jakaś wilgoć, to ona pod wpływem mrozów się rozszerza, przez co pęka troszeczkę ziemia, w której ta roślina siedzi, ten korzeń, i potrafi dojść do takiej sytuacji, że po nasadzeniach przyjdą mrozy i troszeczkę nam się szczeliny zrobią pomiędzy korzeniami i może dojść właśnie do takiej sytuacji jak teraz, że korzeń został odkryty. Na wiosnę nie był przydeptany, tak, bo można to oczywiście naprawić, przydeptując korzenie jeszcze dokładniej na wiosnę, gdy zima odpuszcza, gdy mrozy odchodzą, że wtedy przydeptujemy korzeń na wiosnę i wtedy te wszystkie szczeliny się zakrywają. Ja tego nie zrobiłem i być może przez to właśnie ta roślina mi się nie przyjęła. Ot taka ciekawostka bezpośrednio od leśniczego, który tych drzew, można powiedzieć, posadził pewnie miliony w swoich lasach. Kolejna roślina, to nie jest roślina, to jest oczywiście drzewo, tulipanowiec i to jest przykład, dlaczego lepiej sadzić młode rośliny. W porównaniu do tych starych, ta przyjęła się błyskawicznie, posadzona na jesień w zeszłym roku. Powiem Wam szczerze, że nawet się nie starałem przy jej sadzeniu. Można powiedzieć, że wykopałem rów, wsadziłem tą roślinę, przysypałem, troszeczkę udeptałem, widziałem, że były jakieś pęknięcia przez dość długi czas tutaj wkoło tych korzeni.
Nie starałem się, tak? Już byłem wtedy zmęczony, pamiętam, nie chciało mi się jej sadzić i zobaczcie. Roślina się przyjęła, jest ogromna. W przyszłym roku będzie pewnie jeszcze dwa razy wyższa, bo rośnie bardzo, bardzo szybko. Zobaczcie, jaki ma przyrost. To jest przynajmniej 50 cm przyrostu w pierwszym roku. Jak ona się tutaj zakorzeni, zadomowi, to pewnie będzie miała przyrosty metrowe co roku, także urośnie bardzo szybko. I to jest przykład, dlaczego warto jednak sadzić młode rośliny, a nie duże. A tu mamy wyjątek od reguły, duże rośliny posadzone, duże drzewa, które przyjęły się, które mają duże przyrosty. No z tym, że one miały 1,20 m, jak my je sadziliśmy, 1,20 m, 1,50 m, a nie 3-4 metry, tak jak tamte. To jest wyjątek od reguły. Wiśnia Kanzan przyjęła się bardzo fajnie. Ona charakteryzuje się tym, że ma takie piękne kwiaty na wiosnę, maj, kwiecień. Z tym, że w tym roku były przymrozki i tych kwiatów nie mogliśmy się nacieszyć, pocieszyć, bo dosłownie po tygodniu już znikły poprzez atak przymrozków. Ale nie mieliśmy rozmawiać o drzewach, tylko o rabatach. Kolejna rabata, z której ja osobiście nie jestem za bardzo zadowolony, dlatego że większość rzeczy mi się w niej nie podoba, oprócz oczywiście tych drzew. Trawa mi się podoba, ostnica. Jedna chyba z piękniejszych traw, ma właśnie taki charakterystyczny włoś. Ona dopiero teraz zakwitła, ale wcześniej no takie włosy po prostu jakby miała, tak? Ona była taka dość zlepiona, bardzo fajnie wyglądała i teraz też bardzo fajnie wygląda. Trzeba będzie ją tutaj związać, żeby się nie rozłaziła na jesień. Ale te lawendy niekoniecznie już mi się podobają. Wyglądają tak sobie, mimo że się rozrosły, tak? Tutaj mamy 2, 4, 5 sadzonek. Ta lawenda może nie do końca wygląda fajnie, ale chyba by tutaj została w tej rabacie, pomyślimy. Nie wiem, co jej zaszkodziło, czy za dużo wody, czy coś, że nie miała w tym roku zbytnio ładnych kwiatów. Pewnie nadmiar wody jej zaszkodził, ale te róże mi się kompletnie nie podobają i troszeczkę psują wygląd tej rabaty. Te róże nigdy nie wyglądały ładnie. Najładniejszy kwiatek jest, no to taki, ale pomiędzy zawsze są jakieś brzydsze, tak? Czyli takie brązowawe, dziwne takie kolory, różne przebarwienia i tych róż chyba się będziemy pozbywać z tej rabaty na rzecz czegoś innego. Czego? Nie wiem, może zaproponujecie coś w komentarzu, co byście posadzili w drugiej linii, można powiedzieć, rabaty, by wyglądało to w miarę fajnie. Ale nie jest to nasza najgorsza rabata, więc poczekajcie do samego końca, tam dopiero zobaczycie, jaki jest kołchoz. No i tutaj mamy też trawy, nie wiem jak one się nazywają, ale rozrosły się bardzo, nawet przerosły nasze świerki serbskie, które rosną tutaj już drugi rok i dopiero w tym roku widać, że mają jakieś większe przyrosty, że dopiero się tutaj udomowiły i zarastają nam troszeczkę te trawy na te świerki, ale myślę, że w przyszłym roku świerk już pójdzie. Mają wystarczająco dużo słońca, wystarczająco dużo miejsca, więc w przyszłym roku na pewno urosną. No i tak, jak widzicie, ta rabata jest kompletnie nieskończona. Zobaczcie, ile tutaj jeszcze mam miejsca na rośliny.
I tutaj to wszystko musimy obsadzić jeszcze bylinami. I będziemy w tym roku, tak jak wspomniałem, albo na wiosnę, będziemy bardzo mocno główkować, co tutaj posadzić, by nie popełnić poprzednich błędów. Pewnie pojawią się nowe błędy, pewnie na 100% pojawią się nowe błędy, jeżeli chodzi o nasadzenie rabat. No ale my jesteśmy początkujący, dopiero się tutaj wprowadziliśmy 3 lata temu, dopiero zakładamy ogród i pozwalamy sobie na błędy, nie przejmujemy się nimi, bo każdy popełnia jakieś błędy. Dajcie znać, co byście tutaj posadzili, jest sporo miejsca, jest kanzan, są świerki serbskie, one będą dość szerokawe, więc tutaj może tylko coś, jakaś roślina ściółkowa typu runianka, której w sumie nie wspomniałem w poprzedniej rabacie, tak? O, tutaj mamy na przykład tą runiankę, tak samo jak w poprzedniej rabacie, takie właśnie niskie rośliny ściółkujące. Dajcie znać, co byście posadzili w tym miejscu i w tym miejscu, tak? Pamiętajcie, że tam są cisy, one będą dość wysokie. Chciałbym też mieć miejsce na dojście do tych cisów, żeby je później przycinać, więc nie może tutaj nie wiadomo jak dużo zarosnąć. Także no, ta rabata jest nieskończona, jest jeszcze do roboty. Nie wszystkie rośliny nam się podobają, ale nad tym będziemy pracować. Dobra, przejdźmy do kolejnej rabaty. No i tak, tutaj mamy najładniejszą roślinkę, czyli brunerę. Ona ma takie niebieskie, piękne kwiatki, jak kwitną, tak? Aczkolwiek kwitną dość krótko, przynajmniej w tym roku kwitły dość krótko, być może wina pogody, ale dużo ładniej wygląda oczywiście z tymi kwiatkami, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłym roku. Mam nadzieję, że jednak będzie dłużej kwitła. Mimo tego, że nie kwitnie, to liście są bardzo ładne, bardzo fajne i ona też dość szybko się rozrasta i mam nadzieję, że rozrośnie się jeszcze szybciej i jeszcze więcej, bo brunerka nie jest zła, jeżeli chodzi o rabaty. O tych już wspomniałem, runianki, tak, mamy ich troszeczkę tutaj w tej rabacie i w tamtej rabacie obok. Funkie też już były, hosty. Ta roślina to żurawka, jest jeszcze młoda, słabo tutaj widać, że rośnie. One potrafią się też fajnie rozrastać jak te brunery. Na razie słabo jej idzie, na pewno były tutaj dwie albo trzy sztuki, przyjęła się tylko jedna i tylko jedna została. Tutaj jest, trzeba wspomnieć, że bardzo dużo cienia, zarówno w tej rabacie, jak i w tamtej rabacie, w tamtej nawet więcej, bo nie dość, że słońce, gdy jest tutaj po południu, tak, z tej strony pada, no to ta rabata dostaje słońca. Tamta rabata praktycznie nie dostaje słońca, więc tamtej hortensji widocznie to pasuje, dlatego jest taka ładna. Tutaj też jest mało słońca, więc rabata na razie wygląda jak wygląda. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Dobra, idziemy dalej. Kolejne trawy. Te nie wiem, jak się nazywają, nie będę nawet próbował zgadywać. Może napiszecie mi w komentarzu. My ich w tym roku niestety nie obcięliśmy i pewnie dlatego niektóre wyglądają słabo. Trzeba po prostu będzie w przyszłym roku wszystkie trawy poobcinać, i pozwolić im ładnie rosnąć. Ta była prawdopodobnie obcięta i wygląda dużo lepiej niż te dwie, więc po prostu trzeba o tym pamiętać, że trawy na wiosnę przycinamy, żeby dać im miejsce do wzrostu. Róża Anna jeszcze nie kwitła w tym roku. Jeszcze trzeba powiesić siatkę, bo to jest róża pnąca, więc gdy tutaj powiesimy jej kostkę, kratkę do wspinania, to będzie ona wyglądała niesamowicie, dlatego że to są przepiękne róże, bardzo czerwone kwiaty, bardzo wyraziście czerwone kwiaty i na pewno będzie się tutaj fajnie prezentować na tle jasnej elewacji. Kolejne trawy, też nie wiem jak się nazywają, i kolejne funkie hosty. Tutaj były dwie albo trzy sadzonki i rozrosły się bardzo szybko, bardzo fajnie i bardzo dobrze, dlatego że chcemy, żeby właśnie one tutaj zarosły. Niech będą te funkie w tym miejscu i postaram się w tym roku przesadzić jedną funkię w to miejsce, żeby mi tutaj też zarastała. Nie potrzebuję tutaj widoku na te okno. Jeżeli chodzi o te rabaty, to już mamy z głowy. Teraz przejdźmy oczywiście do najbrzydszej. Może źle powiedziałem, może nie najbrzydszej, ale największej i można powiedzieć, że troszeczkę najmniej zadbanej. Ogólnie przód rabaty nam się podoba. Trochę dużo jest tych przywrotników. Mamy tutaj ich 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 aż. Chyba byśmy zmienili na jakąś inną roślinę, bo te przywrotniki, no może być ich troszeczkę tutaj za dużo. Róże dokładnie takie same jak w tamtej rabacie. Zobaczcie, jak fajnie one wyglądają. Z tym, że w tej rabacie nie zakwitło ich aż tyle. Ich jest tutaj tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a widać tylko kilka kwiatów, tak? One jeszcze w tym roku nie zakwitły. I kolejna kalina, taka sama jak w tamtym miejscu. Też dopiero czekamy, aż te byliny się rozrosną, tak? Bo być może wtedy zmienimy kompletnie zdanie, jak to wszystko się porozrasta, to wszystko pozarasta i będzie zajmowało swoją przestrzeń w danej rabacie. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Chociaż może nie do końca szczerze powiedziałem, bo tak jak wspomniałem, przód nam się podoba, z tyłu nam się podoba ta roślinka, to jest chyba, z tego co pamiętam, bodziszek. Tak, chyba bodziszek w odmianie fioletowej. Chcielibyśmy, żeby ten bodziszek się rozrastał jeszcze bardziej, tak? Zobaczcie, jak fajnie tutaj zarosło. Chcielibyśmy go jeszcze rozsadzić, żeby poszedł aż po tamto miejsce, tak? Bo tutaj, jak widzicie, z tyłu tego bodziszka nie ma. Chcielibyśmy, żeby się właśnie rozrosło aż pod... Ajajaj, depnąłem na jakiegoś kwiata. Żeby się rozrosło aż pod samo ogrodzenie, bo bodziszek wygląda naprawdę fajnie. Zakrywa nam tutaj rabatę, tak? Czyli zajmuje sporo miejsca. No i dzięki czemu nie trzeba oczywiście tego wszystkiego plewić. Bodziszek fajny, ale tutaj po środku no brakuje nam czegoś. Tutaj powinny być jakieś wyższe rośliny. Jedyne, co tutaj mamy fajnego, to te jeżówki, te jaśniejsze i te bordowe. One są bardzo fajne w środku, ale brakuje nam jeszcze jakiejś wysokiej rośliny. Oczywiście ta wierzba, to jest chyba wierzba, sama się tutaj rozrosła. Mamy sporo samosiejek, tu mamy wierzbę, tu mamy brzozę, zobaczcie, tu jest brzuska, samosiejka, jeszcze jej nie ścinamy i w drugim miejscu też jest brzuska, samosiejka, na pewno jej zostawimy. Więc przód nam się podoba, tył nam się podoba, w środku jeszcze nam czegoś zdecydowanie brakuje. Być może coś tutaj się nie przyjęło, my wtedy kupowaliśmy bardzo dużo tych roślin i nie jestem w stanie zapamiętać, czy na pewno wszystkie tutaj porosły. Jeżeli chodzi o resztę roślin, no to mamy tutaj oczywiście bośniaka, no oczywiście te buki nieszczęsne, które słabo przędą. No i kalina, która będzie duża, tak? Kalina jest w tym miejscu. To są te rośliny, które tutaj w tej rabacie jeszcze są. A jeszcze miałem Wam pokazać barwinka. Barwinek też jest fajny. Barwinek też mi się podoba, z tym, że to pewnie wymaga czasu. Zamysł jest taki, żeby ten barwinek, to jest ta roślina, może tutaj cienia troszeczkę jest, tak? Barwinek to jest ta roślina płużąca, która okrywa nam cały teren i chcielibyśmy, żeby on się rozrósł jak najbardziej, tak? Żeby tylko ten barwinek był w tym miejscu. Żeby nie było widać właśnie chwastów, żeby nie było widać innych roślin, tak? Żeby nie było widać ściółki. Jak będzie tutaj sam ten barwinek, to będzie to wyglądało fajnie, aczkolwiek brakuje nam jeszcze czegoś wyższego w tym miejscu, chociaż być może Mariusz tutaj zostawił miejsce dla drzew, żeby mogły się rozrastać, bo te drzewa pewnie sporo miejsca też zajmą. Być może taki był zamysł, bo jak wiecie, tutaj z Mariuszem ustalaliśmy, co będzie sadzone w jakim miejscu i być może właśnie taki był zamysł, że zostawiamy miejsce dla tych oto dużych drzew, żeby się tutaj rozrastały. Teraz pytanie, jak my dbaliśmy o te rośliny, bo tak naprawdę odpowiedź jest, w ogóle nie dbaliśmy. One po prostu tutaj zostały wsadzone, zostały podlewane tylko i wyłącznie linką kroplującą w suszę raz w tygodniu, bardzo obficie, bo przynajmniej godzina, godzina 10 włączałem linkę kroplującą na wszystkich rabatach, więc były podlewane i to wszystko, tak? Większość się przyjęła i ogólnie, jeżeli chodzi o te rabaty, nie zamartwiam się, mimo że tak jak Wam pokazałem, dwie rabaty nam się nie do końca podobają, a nie zamartwiam się dlatego, że podejrzewam, że jest to dokładnie taka sama sytuacja, jak miała miejsce przy trawniku, tak? Trawnik, jak Wam opowiadałem, to jest projekt na 3 lata, żeby wyglądał tak, jak teraz wygląda, czyli żeby był naprawdę ładny, fajny, miękki w dotyku, gdy stąpamy stopą. Potrzeba dokładnie 3 lat, żeby 3 sezonów, tak, żeby taki trawnik wyhodować, bo w różnych momentach musimy różnych preparatów używać i tak dalej, ale to odsyłam do poprzedniego odcinka.
I podejrzewam, że tak samo jest z rabatami i z wszystkimi innymi roślinami w naszych ogrodach, że potrzebują czasu, potrzebują 3 lata, potrzebują, żebyśmy je przesadzali, być może przesadzali niektóre, albo niektóre zabierali, niektóre dodawali. Będziemy nad tym pracować w tym roku. Jeżeli chodzi o dbanie o rośliny, było tylko podlewanie i troszeczkę kalinę nawoziłem, troszeczkę róże nawoziłem, jak miałem jakieś tam oczywiście azoty. I to wszystko, więcej nic nie robiliśmy z tymi rabatami. Oprócz plewienia oczywiście, bo plewić musieliśmy bardzo dużo. Już 2 albo 3 razy w tym roku całe rabaty trzeba było przeplewić. Odnośnie tej rabaty nie było dużo plewienia, rabaty z przodu tak samo. Najgorzej było z tą rabatą, tam było dużo plewienia, ciężko jest ją plewić, dlatego że tych roślin jest gęsto, ten barwinek tam też rośnie i ciężko między tego barwinka coś wyrwać, tak? On ma takie pędy i bardzo dużo tych pędów puszcza po ziemi i wchodzi w ziemię, przez co gdy jakaś roślina rośnie między tym barwinkiem, no to ciężko jest ją wydostać z ziemi. Ale ogólnie poza kilkoma błędami jesteśmy zadowoleni. Mimo że nie wygląda to pięknie, niektóre rabaty, niektóre są do poprawy, to fajnie jest jednak mieszkać w domku, tak? Mieć ogród, mieć jakieś roślinki, mimo że się denerwujemy i musimy o nie dbać, to fajnie jest jednak, żeby coś tam rosło. Może niektóre tam pędy są pousychane, ale my też nie jesteśmy ogrodnikami 24 na dobę, tak? Gdybyśmy tutaj mieli mnóstwo czasu i tylko się tym zajmowali, to ogród wyglądałby zupełnie inny, a zarówno ja, jak i Ania mamy inne sprawy zawodowe, nie tylko dbanie o ogród, no to wygląda jak wygląda. Będzie więcej rabat, mimo tego, że z niektórych nie jesteśmy zadowoleni, to rabat będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej kwiatów, także czeka nas mnóstwo roboty w nadchodzących latach. Jeżeli masz pytania, pisz w komentarzu, na wszystkie chętnie odpowiemy. Na dzisiaj to wszystko, do zobaczenia, cześć.